Siemanko, witajcie widzowie w kolejnym odcineczku, słuchajcie, z Steal a Brainrot i tym razem jesteśmy na Taco Tuesday, czyli oczywiście taco wtorku właśnie z samym, czyli Admin Abuse o północy, słuchajcie, także u nas jest to no bardzo późno, jak tak sobie pomyślicie, że naprawdę no Admin Abuse dopiero o północy, no to jest giga, giga późno, dlatego też wam to nagrywam, bo dzisiaj ma być podobno coś nowego, czy na pewno jakiś nowy Brainrot? No coś tutaj, patrzcie, pojawiło się coś w indeksie, to na pewno, zostawcie oczywiście łapeczkę w górę i ciśniemy z odcineczkiem, widzowie, zobaczymy co tam wyłapiemy. Oczywiście, słuchajcie, zobaczymy, czy to jest w taco bloku, czy w czymś innym. Piniata ma nowego Brainrota, okej, czyli to w piniacie, najpewniej widzowie to, o czym wam mówiłem, czyli właśnie ten corn e, sahur, coś takiego. Corn, corn, corn sahur właśnie napisał nawet admin, także widzowie totalnie to będzie to oczywiście aktualnie. Otwieramy od razu te lucky bloki, bo nie mam dużo miejsca, mam, słuchajcie, sześć miejsc w bazie, to nie jest dużo, sześć slotów to jest naprawdę, naprawdę malutko. Trzyma Elot? Co to jest Elot? Dobra, widzowie, nie wiem, nie, nie wiem jak to przetłumaczyć na polski, totalnie zapomniałem, nie, nie wiem co znaczy elot, sobie zaraz sprawdzimy oczywiście w przerwie, ale dobra, zobaczmy, czy tutaj coś leci nowego. Nie, tutaj mamy to samo w Taco Lucky Blocku, czyli oczywiście Chihuanini, Taconini, mamy też oczywiście te potrójne świnki, otworzymy sobie od razu, bo wiecie, tak naprawdę te Taco Lucky Bloki, no już wszystko z tego zdobyliśmy, nawet Quesadille, Krokodile, nawet widzowie sam zdobyłem Los No My Hotspotsitos później, no i też wytradowałem, także ogólnie nawet dwa miałem, także no, no da się, da się, naprawdę dużo tego leci, zobaczymy, czy trafimy jakiegoś super O P nowego Brainrocika. Jestem ciekaw, czy sami odpali też Mexico update w takim razie, Mexico Event, bo powinien, nie? Dobra, dul, dul, dul Brainrot, spoko. Ale, a, mutacje, mutacja dul, dul, dul? Co to mutacja dul, dul, dul? Mega dziwne, mega dziwne, widzowie. Oczywiście moglibyśmy też tutaj zbierać te, tutaj słuchajcie, postacie z taco, dlatego, że jakbyśmy mieli te z taco, no to byśmy karmili Samiego, ale wiecie co, ja tak z doświadczenia wiem, że Sami i tak pewnie odpali kilka razy, sam się nakarmi i wiecie, raczej, raczej zajmiemy się zbieraniem mega drogocennych brainrotów. Rytuał dla dul, dul, dula, no to mogłoby być, bo tego dul, dul, dula mamy całkiem sporo na altkontach i teraz tak, widzowie, zobaczmy ten indeks, jak to tutaj wygląda. Czy tu mamy jakiś nowy secret? Na pewno nie. Dokładnie. Tu mamy tego Tic Tac Sahura. O, jest Mexico Event, widzowie, czyli będziemy mogli spróbować zdobyć z piniaty nowego Corn Sahura. Oczywiście mamy też szansę, pamiętajcie, na Mariachi, Mariachi Corazoni, też jednoprocentówka, słuchajcie, secret. Albo możemy trafić właśnie Tung Sahura, Corn Sahura, przepraszam. Tung Tunga to już z nami nie ma niestety w tej grze. Jakby ktoś nie wiedział, tak, został usunięty, także widzowie, Tung Tunga już nie ma, ale Corn Sahur jak najbardziej pewnie się pojawi. Co mamy w ogóle w Craft Maszynie? Nic nowego, Unpali, Bubble, Gorillo Subwoofer, no nie, to to już było. Sami odpala szczęście, super, mamy Duldula, ten Duldul ma tylko trzysta siedemdziesiąt pięć tysięcy, także moim zdaniem raczej nawet go nie bierzemy, wiecie, mam Duldula już, tak, w bazie mam Duldula z U F O na głowie. Gdyby był lepszy, to go weźmiemy. Ale jak będzie taki, o, że wiecie, trzysta siedemdziesiąt pięć tysięcy, no to nawet nie ma jak go wrzucić w fuse maszynę, także po prostu, no niestety tym razem, ale totalnie nie robimy tego. No po prostu, wiecie, nie opłaca nam się, no mamy taką bazę potężną, że naprawdę giga szybciutko, patrzcie, nawet no nie, może nie tak giga szybciutko, ale całkiem szybko zbieram te tryliony, także piętnasty rebirth, czyli ostatni w tej grze, raczej nie będzie dla mnie jakiś mega trudny. Oczywiście Olusia też gra, słuchajcie, ale ona gra na innym serwerze, podzieliliśmy się, bo wiecie, wtedy mamy więcej taco lucky bloków, no i też mamy generalnie więcej piniat, także zobaczymy, jak nam to pójdzie, czy ktoś z nas trafi tego jednoprocentowego secreta albo nowego Corn Sahura, bo bardziej na to tutaj mam nadzieję, że trafimy. Że wiecie, że chociaż Brainrot Gada dostaniemy. Zobaczymy, na razie to nawet piniaty nie ma, nie? Nie wiem, jak to działa, czy ta piniata się pojawia od razu, czy czasami się baguje, jej nie ma. O, dostałem czapeczkę, dzięki La Cucaracha. Ej, jak się odpalił, patrzcie, co robi. Normalnie jak gra na tej trąbce, totalnie się tutaj zawiesił troszeczkę. Dobra, idzie do nas, widzowie, o, złoty La Cucaracha, bierzemy go, bierzemy go, widzowie. On nie jest jakiś mega O P, ale będziemy mieli do indeksu, także totalnie mi się to podoba. Chyba nie mam złotej La Cucaraczy, także idealnie, idealnie, że złoty padł. Uwaga, zobaczmy, czy tutaj wleci. Mamy sto dwa na sto trzydzieści, dobra i no bratku sto trzy, dobra, no i to mi się podoba, także widzowie, piękny brainrocik, taki złoty brainrocik La Cucaracha, no i tak, no i o to chodziło, o to chodziło, bardzo mi się to podoba. Dobra widzowie, czekamy dalej, mamy Trallero Tralala, no Trallalero nie jest nam potrzebny chyba nawet do żadnego craftu, znaczy na pewno do jakiegoś jest, dobra, co ja gadam, na pewno jest do jakiegoś craftu, ale raczej wolałbym tutaj się zająć, zająć tą piniatą, trzymać miejsce dla potężnych brainrotów, no bo Trallalero, no widzowie wiecie, no, no Trallalero, tra, Trallalero nie jest O P. Dobra, bijemy piniatę i zobaczmy, czy poleci corn, corn, corn sahur albo ten jednoprocentowy secret, zobaczymy. Znaczy, generalnie to może też nic nie wylecieć i wtedy wylatują wam takie przedmioty candy, czy jakieś tam bronie candy, wiecie, te, które już były tak naprawdę w tej grze, także no nic wam nie wypada wtedy, nie? O, leci! Corn, corn, corn sahur, widzowie! Idealnie mamy za pierwszym podejściem z piniaty, patrzcie, jaka kukurydza chodząca, nie? Ziom, ale jak wygląda w ogóle. Szkoda, że nie ma dużo traitów, aktualnie eventy nie są odpalone, no niestety widzowie będziemy mieli takiego zwykłego corn, corn, corn sahura, dwieście pięćdziesiąt, o! Nieważne, nieważne, stary, mamy z meksykańską czapką, ale wiecie, że przez tą czapkę mamy tak dużo tutaj zasłonięte, że nie widzimy, ile z niego dostajemy. Normalny był dwieście dwadzieścia pięć tysięcy na sekundę, a ten, widzowie, no nie wiem, New Corn, Corn, Corn Sahur w piniacie, dobra. No i oczywiście secret jednoprocentowy, stary, ja już mam nowego Corn Sahura, od razu widzowie na nowym odcineczku, o, widać tutaj, jeden i dwa miliona, jo, jak to wyglądasz, stary, patrzcie, ja mam czapeczkę, ziomal ma czapeczkę, nie no, ładny brainrot, naprawdę, bardzo ładnie wygląda. No czyli znowu mamy tak naprawdę full index, prawda? Normalny, dokładnie, sto trzydzieści na sto trzydzieści, znaczy full to nie, ale mamy sto trzydzieści wymaganego, prawda? Pamiętajmy o tym, bo ja zawsze zapominam, to jest wymagane, a nie że full. W ogóle zmienili, bo było zawsze piętnaście potrzebnych taco brainrotów, a teraz dyszka, także możemy spróbować zrobić. Nie wiem, czy jest jakiś nowy, zakładam, że nie, że raczej sami nie dodał nowego brainrota takiego z taco eventu, tylko tutaj właśnie tego z Mexico eventu, Corn, Corn, Corn Sakura. Wiecie, jak już on wygląda? Nie żartowałem, bo ktoś mógł pomyśleć, no pewnie Merezik bejtuje jakiegoś Corn Sakura na miniaturkę, co on gada w ogóle?
No to widzowie właśnie to gadam, nie? Totalnie, totalnie oczywiście żaden skamik. Jak już mówię, no to tak, tak, słuchajcie, będzie. I teraz tak, dlaczego pisało mi, że potrzebuję więcej miejsca, skoro mam jeszcze cztery miejsca, nie? Tak naprawdę w tym momencie jak zaniosę tego tatata Sahura, to mam cztery miejsca, a ten mi mówi, że ja nie mam miejsca. Co ta giereczka jakaś odklejona? Tralita tralala. No ona by się przydała, żeby zrobić Lassis, czyli te nowe takie Los Bro, ale dziewczyny, nie? Coś takiego, więc może weźmy tą tralitkę. Mi brakuje właśnie tej tralitki, nie mam totalnie w bazie. Nie wiem, czy na altkoncie, no może jedną mam, nie? Więc tutaj by się przydało to ogarnąć. Bierzemy sobie oczywiście, same, samego karmimy. Więcej miejsca? Co ty gadasz? Nie, no widzowie, jakiś scam normalnie. Dlaczego ja mam tylko tyle miejsca? Ej, o co chodzi? Czekajcie, daję tutaj. Daję kolejnego. A, dobra! Czy jak się trzyma brainrota i się go niesie do Samiego, to jest jakiś błąd, że uważa, że już nie mamy miejsca. Mega dziwne, nie? Dobra, wbijamy tego Samiego, zobaczmy, czy, czy coś nam tutaj nowego tak naprawdę wleci. Jak widzicie, Sami odpalił dosłownie wszystko, także totalnie mapa zamieniła się no w chaos. Totalny chaos, nie? Tutaj nie wiadomo, co się dzieje aktualnie. Oczywiście bierzemy Cappuccino Assassino. Ile on traitów dostał, stary, jak to wygląda? Dowiedziałem, że dostanę po głowie, nie? Ostatni widzowie brainrot i będziemy mieli nakarmionego Samiego i zobaczymy, czy w ogóle coś nowego poleci. Dobra, czekamy, bo ten laser tu leci. Ja nie mogę, prawie dostałem, widzieliście to? To są dwa laserki, to jest naprawdę mega, mega trudne moim zdaniem. Taco Lucky Block Rainbow, okej, taki to mi się podoba. Dobra, bierzemy tego zwykłego, chociaż nie, on ma krabie rączki. Dobra, co Sami nam zrespi? Uwaga, uwaga, nawala, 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 pum i mamy jeszcze czapeczkę Meksiko i krabie rączki, idealnie, stary. Zobaczymy, co tam Sami zrespił oczywiście. Karkerkar? Dobra, Karkerkar by się przydał oczywiście do jakiegoś tutaj, wiecie, craftu. No ale dobra, co będzie, to będzie. Mamy taco, mamy Nyan Cata, mamy taco, mamy Meksiko. Ej, jakie mocne w ogóle lucky bloki. I zobaczcie, trafiliśmy tutaj Capitaco, czyli nie ma nic nowego najpewniej. Zakładam, że nie ma, wiecie. Karkerkar Gold, fajnie, już go miałem, więc nie potrzebuję do indeksu, ale możemy go wziąć, zobaczymy. Do indeksu raczej nie, ale zobaczymy, jak to pójdzie. Oczywiście od razu otwieramy nasze lucky bloczki, bo jak będą słabe, no to sprzedajemy i tyle, nie? Bo nie mam miejsca w bazie, także trzeba od razu otwierać. Ten to taki jeden cztery, lipa, siedemset siedemdziesiąt sześć tysięcy, lipa. No i wiecie, takie fajne traity mają, a nic fajnego nie leci. Na przykład taki Los No My Hotspotsitos, albo nowy Quesadilla, Krokodila. No nie, widzowie, no jest mega bida, nie? Mega bieda, naprawdę, tak słabo idzie. Ej, mamy z czapką na głowie. <laughs> Nie, dobra, stary, ja cię muszę mieć. Dobra, widzowie, nie, ja go nie przepuszczę, nie? Wiecie dlaczego? Bo to jest... O, Czaczeci i to Galaxy, bratku, dobra, grubo, grubo. Generalnie tak, widzowie, do Karkerkar, który ma taco i Mexico hat na głowie. No nie, no musieliśmy to ogarnąć, naprawdę. Dobra, no tego Gatito nie biorę, nie? To jest totalnie dla mnie taka, wiecie, totalnie słaba, słaba jednostka. Nie podoba mi się ten Brainrot. Dobra, mamy Czaczeci z Mexico hat na głowie. Dobra, może jeszcze coś wleci, nie? No kupimy go, kupimy, to jest Galaxy, widzowie, nawet nie wiem, czy mam Galaxy czy Czaczeci, więc pewnie do indeksu wleci, nie? Znaczy, co prawda tego indeksu Galaxy nie zbieram, nawet wiecie, golda ciężko uzbierać. No da się, ale live'a bym musiał odpalić. Pewnie kiedyś odpalę w końcu. Czy będzie? Będzie, tak, liczy się, dobra. Więc ogólnie to na pewno trzeba na live'ie, bo to jest za trudne. cztery cztery miliona, dobra. Ja biorę takie brainroty, które mają minimum trzy miliony. Tak sobie powiedziałem, wiecie, prywatnie mówię, dobra, minimum trzy miliony, jak będzie miał jakiś brainrocik, no to wtedy go biorę do bazy. Chyba że to Corn Corn Sahur albo inny nowy brainrot, no to wiadomo, że jak jest nowy, to wiecie, no to wtedy po prostu i tak go biorę. To tak wygląda. Dobra, Sami czeka na taco, raczej go nie będę nawet karmił, wiecie, no jak nie ma nic nowego, to jakoś mnie nie zachęca. Już wszystko zdobyłem z, tutaj Samiego. Nawet pamiętacie, że trafiłem Lost No My Hotspot. Czy to, nie, to było No My Hotspot. To nawet nie było Lost No My Hotspot Citos, tylko Lo, No My Hotspot, ten pierwszy secret z niego. Także widzowie, mamy oczywiście trafione tutaj jakieś słabe rzeczy, no wiecie, jakieś tam bronie. No i słuchajcie, nic nie poleciało z piniaty, także lekka lipa, no ale oczywiście i tak już mamy, także wiecie, tak naprawdę no event już zrobiłem, jeżeli chodzi o admin abuse, no tak naprawdę udało się to wyrobić. Dobra widzowie, podsumowując, były jeszcze dwa Mexico eventy i mamy też Job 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 Sahura, którego admin zrespił, wiecie, dla ludzi, którzy nie mogą wbić na Taco Tuesday, mają właśnie szkołę albo mają pracę, nie? Więc generalnie widzowie, no niezłe, niezłe śmiesz śmieszki tutaj od admina. I słuchajcie, sprawa jest taka, że mamy też Lucky Bloczka Bityka, ale ta sprawa jest słaba, nawet go nie biorę. Dobra, zobaczmy dalej, co tu idzie. No nic takiego nie idzie. Mexico event zrobiłem, niestety nic się nie zrespiło, więc słuchajcie, chyba nawet miałem farta, że trafiłem tego Corn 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 Sahura, bo no tak nie leci za bardzo nic, wiecie, no za bardzo nic nie leci. Te czapeczki to już prawie ma każda moja postać. Ma albo czapeczkę, postać, prawie każda, i albo tako na głowie, nie? Tak zauważyłem, że to są traity najczęstsze w mojej bazie całej. Zobaczcie, jaka potężna, duża baza. Także naprawdę to wygląda grubo. Mamy tego sześćdziesiąt siedem, to jest piękne, widzowie, piękna postać. Mariachi Corazoni do wygrania w moim Discordzie. Wbijajcie na Discorda, link macie oczywiście w opisie. Los Tacoritas, które aktualnie chyba są do zrobienia w Craft Machinie, dokładnie. Dwa razy rower Tacorita, no i macie to do zrobienia. No niestety nie da się już tego zdobyć tak naprawdę, no bo żeby mieć Los Tacoritas, trzeba było zdobyć limitowanego właśnie bicicleta, jakoś tak? Czekajcie, jak on się tam <laughs> nazywał? Zapomniałem. Siema stary, Tacorita Bicicleta, żeby go zdobyć. I też wziąłem z bazy admina, ukradłem adminowi Pakrach Matmat, Mamamat, czy jakoś tak. W każdym razie widzowie, po to, żeby mieć na rebirfa, ostatniego rebirfa w tej grze finalnego, mamy trzydzieści trylionów, prawie na pięćset, także to idzie całkiem szybko. No i czekamy jeszcze, czy będzie coś potężnego. Jeżeli nie, no to tak naprawdę taki admin abuse, wiecie, no całkiem okej. Mamy nowego Brainrota, ale tak naprawdę czekamy, no wiecie, na kolejny update bardziej, bo tak patrzę i no troszeczkę tutaj brakuje tych nowości. I widzowie, właśnie o tym mówiłem, że jak mamy tutaj, słuchajcie, tą losową czapkę, czyli właśnie Los Tralleritas, no to słuchajcie, właśnie to jest potrzebne nam do stworzenia nowego lo- las, Lassis? Jakoś tak, Lassis, czyli secreta nowego, czyli musimy mieć dwie trallity tralla, kapucynki tancerki, czyli wiecie, baleriny cappucciny dwie, czyli po dwa i dopiero wtedy robimy właśnie Los Tralleritas, no i wiecie, i tak naprawdę, czy tam ballerina Tralleritas, nie wiem, tłumaczę mi na polski, robię jakąś dziwną nazwę, nie? Lasowe czapki, co to jest w ogóle? Także widzowie, tego potrzebujemy, żeby zrobić właśnie secreta z tego.
Także ogólnie, ej, w ogóle jak słoń fajnie wygląda, jak ma tego, jak ma czapę na głowie, co jest? A czy możemy tym gumisiowym żelkiem bić? Nie, a nie możemy. Ej, mogę bić gumisiowym żelkiem, widzowie, z czternastego rebirfa. Jo, no wiadomo, w końcu nowy rebirth. Słuchajcie, prawie już finalny w grze, no to wiadomo, tym musimy troszkę pouderzać. I zobaczmy, czy nam coś wyleci. Więc słuchajcie, no w Craft Machine, Machine potrzebuję jeszcze no tą tralitkę, to na pewno. Trzeba by było to ogarnąć, jeszcze jedną. No i dwie balerina cappuccino i dopiero coś bym tutaj ogarnął. No i słuchajcie, w tym momencie, czy się trafi coś? No zobaczmy. Bry estech patipum! Co jest, widzowie? Dobra, nawet ten ziomal idzie, no ale nie potrzebuję go, także go przepuścimy. Już go mieliśmy wiele razy, no i nie wypadł żaden corn, corn, corn sahur. Szkoda, bo wiecie, tak liczyłem na to, że jednak coś tam nam siądzie, że będziemy mogli sobie ogarnąć takiego sahura, no ale jednak nie ma, nie? La Cucaracha, no on już był, więc ogólnie też go nie potrzebujemy. Troszkę tak boli, wiecie, jak tak wszystko przepuszczam, co jest nawet secretem, no ale tak naprawdę to już nawet miejsca nie mam, nie, serio wam mówię, totalnie nie mam. Jeszcze zdobyłem takie Los Traleritos z taco i U F O na głowie, dwa i pół miliona, więc to się kłóci z moim założeniem, żeby mieć trzy milionowe tylko. Tutaj też się kłóci, ale wiecie, to jest nowa postać, także chciałem wam ją pokazać. No ogólnie, jak tak patrzę, no to nie wiem, czy mnie czymś tutaj zaskoczą. Zobaczymy, może jeszcze jeden Mexico Event. Zobaczymy, jak nam tutaj to pójdzie. Dobra, widzowie, mamy największego laka w grze, czyli osiem razy laka, dlatego wyrzuciłem dwa brainroty. No, traleritkę, słuchajcie, musiałem wyrzucić, także ogólnie to chyba nigdy jej nie nazbieram, żeby zrobić tego crafta. Znaczy, no, w końcu się tym zajmę. Wezmę sobie alt konto, tam też mam jakąś na pewno i to ogarniemy, ale na razie zrobiłem miejsce, żeby jeszcze pootwierać troszkę, no bo jednak wiecie, admin Lucky Bloki za darmo, taco Lucky Bloki, no jak tutaj tego nie wziąć, nie? Będzie znowu Los Bombinitos? Nie no, tym razem widzowie, tutaj, no czekajcie, to jest Los Bombinitos, jest w admin Lucky Blocku? Już nawet nie pamiętam dokładnie, chyba tak. Więc ogólnie, no, często trafiam, ale dobra, nie tym razem. Girafa Celestre, pamiętacie w ogóle tego Brainrota? Przecież on jest teraz totalnie, wiecie, taki do, do niczego, że tak powiem. Trippi, Troppi, Tropa, Tripa. Potężny Brainrocik oczywiście, no ale niestety go nie bierzemy. Patrzcie, Traktoro Dinozauro! Nie pokazywałem wam go chyba na odcinku, tylko tak poza odcinkiem go zdobyłem, ale tak, mam tego ziomala, totalnie śmieszny Brainrot. W ogóle trafiłem też, słuchajcie, ten oto gear, czyli to są cukierkowe sprężynki. One są lepsze od tych, patrzcie, tak latamy, a zobaczcie tutaj, no totalnie mamy speeda, jeszcze wyżej lecimy. Po, patrzcie to, no potężne, naprawdę potężne, to z piniaty leci, także przepotężnie. Traktoro Dinozauro, nie? Jak to wygląda? Wezmę go na chwilę, okej. A tylko dlatego, że wygląda fajnie, nie? Tutaj samego nawet nie karmię, bo wiecie, no nie potrzebuję go <laughs> karmić po prostu. Totalnie, wiecie, no nie ma to sensu na razie. Tym mogę strzelać? Co to jest w ogóle? To jest, widzowie, zobaczmy sobie. No ja wtedy tak dużo nie grałem tymi brońmi. Nie wiem, co to robi. Nic nie mogę tym strzelić. Nie wiem, dziwna sprawa. Dobra, więc mamy, widzowie, traktora dinozaura, nie? Co tu się dzieje? No jakiś przedziwny brainrot.
Dobra, czekamy, może jakiś tam jeszcze złoty indeks wleci, coś takiego? Może. Dobra, widzowie, przepotężna rzecz od admina, czyli Lucky Block Diamond, trzydzieści milionów oczywiście secret, także widzowie, przepotężny Lucky Bloczek. Oczywiście nawet lepszy bym powiedział od admin Lucky Blocka, bo tutaj mamy szansę, uwaga, nawet na nowego Spaghetti Tualetti, to jest naprawdę przepotężne, albo Esok Sekola. Jeszcze nigdy nie trafiłem Esok Sekola, ani Tualetti Spaghetti, więc może tym razem, wiecie, może siądzie i to jeszcze Diamond, zobaczymy, spróbujemy to otworzyć. I teraz tak, widzowie, czy mamy coś jeszcze fajnego? No tak, no tego Tortugini i Dragon Frutini pod hotspota to już mieliśmy wiele razy, także tutaj akurat nowości nie będzie. Dobra, bijemy cukierkiem piniatę, to będzie idealne, wiecie, bo piniata to z cukierkami, nie? Więc tutaj, no w tym wypadku z brainrotami, no ale wiadomo, o co chodzi. Dobra, próbujemy. O, dobra, nie, no nie mogę jej trafić, nie? Mega lata, po prostu tak lata jak szalona w tej wodzie. No wiecie, mamy teraz podwodny świat, także grubo to wygląda. Patrzcie, jak ona leci w ogóle. Co tu się odwala? Totalnie tutaj lata. Musiałem usunąć niektóre brainroty niestety w mojej bazie, no szkoda, szkoda. Chciałbym zrobić też tutaj te losowe czapki, ale no niestety, widzowie, na razie nawet nie mam jak tutaj baleriny cappuccino ogarnąć. Corn, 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 sahur, widzowie. Nie, no musimy mieć każdego. Nie, bratku, bratku, musimy mieć każdego. Sorry, balerina, ale no niestety jednak nie zbieram, widzowie, na tego crafta. Zbieramy corn, corn, corn sahura. No to kolejny sahur, potężny sztachur Tupak, który, widzowie, no pojawił się, wiecie, już nie ma Tung Tunga z nami, Tung Tung Sahura, także musimy mieć tego corn, corn, corn sahura, bo inaczej to nie, widzowie, nie, to by nie było dnia, nie? Dobra, ogarniamy go, ciśnij do bazy, stary, dawaj, dawaj, biegniesz, biegniesz, dawaj, dawaj, biegniesz, biegniesz, gościu, patrzcie, jaki wesołek, nie? Totalnie wesoły ziomal. No i dobra, mamy dwa corn sahury, także dwa razy spiniaty, ładnie, ładnie, co prawda secret nie poleciał, ale i tak ładnie. Więc tak, widzowie, mamy tutaj tego bloczka, niestety te bloczki, no żeby otworzyć, to pół godziny się czeka, nie? To jest chore akurat. Na pewno Olusia też dostała na swoim serwerze, także widzowie, no potężny secret lucky block. Jak się komuś z nas uda trafić spaghetti Tualetti albo właśnie Esok Sekola, to wam pewnie pokażę, bo tego jeszcze nie otworzyłem. Tak poza, poza tymi wszystkimi brainrotami, no słuchajcie, nawet No My Hotspot trafiłem, więc teraz pora trafić tego secrecika Tualetti Spaghetti albo właśnie Esok Sekola.